Jest bardzo zimno.
Iwan nie naładował baterii z tego.
Nie, musisz sobie poprawić włosy.
Bardzo zimno. I kupujemy choinkę, ale Iwan zapomniał naładować baterię od aparatu, więc nagrywamy moim telefonem, bo jego telefon nie jest wyładowany.
Wszystko mam rozładowane.
Powiedzcie widzowie, czy chcecie, żebyśmy usunęli go z kanału?
<laughs>
Dobrze, dobrze powiedziałam?
Dobrze, dobrze.
Znajdujemy się właśnie w Castoramie, jest 20:46 już i mamy 14 minut na wybór choinki.
Minus 20 stopni.
Wbiegliśmy po prostu.
A szefu choinek nie ma go.
Nie ma szefa choinek.
A musi nam rozciąć choinkę, żebyśmy zobaczyli, jak wygląda, bo chcemy grubaśną taką.
Ale nie za wysoką, żeby nam się zmieściła do Fiata 500. I żebyśmy się zmieścili, żebyśmy nie musieli biec za samochodem.
Wydaje mi się, że wymyśliłam karę dla Iwana za wyładowanie wszystkich akcesoriów. Chodzisz tam do rury i czołgasz się i wynosimy się w folii. No, wchodź do rury.
Nie, bo
Ja bym weszła do tej rury. Mamy to.
mamy to. Zdobycz jedna, zdobycz druga, która nie należy do nas, tylko właśnie do Julii, która nas kameruje. Test dla młodego i dwa worki jutowe.
Dla młodego, co będzie się bawi nimi?
Tak.
Musimy podwyższyć jego krzesło, bo mamy niewymiarowy stół, bo jest wyższy niż wszystko.
Jedźmy do niego, bo został sam, to nie siedział za długo sam.
To będzie reklama Fiata 500, jego pojemności. Wszystko wejdzie. A przyszedł już do was dzisiaj Mikołaj, bo dzisiaj jest szósty. Do mnie nie przyszedł, bo się spóźniał i podobno w korku stoi. A ja spotkałam Mikołaja, ale nie przekażę podarunku od Mikołaja, dopóki mój Mikołaj nie dojedzie.
Proszę wyrzucić.
Byłam mega grzeczna w tym roku. Ostrożnie z tą. Ostrożnie z moim autem.
Tak to wygląda.
Jak taka rodzina wielka jadąca na wakacje. Pod koc.
Ola biegnie za samochodem,
No na pewno. Ja się tak położę tutaj na choinkę.
a my wracamy. O Boże, jak się ładnie choinka odbija. Miała być ładna przebiteczka, miał wyrosnąć tutaj kwiat nam.
Taki. Ja podejrzewam, że on jest jeszcze, wiesz, nie napęczniały. No tak, chłopaki, co tam robicie?
Wiesz, on też chce patrzeć.
Chłopaki, co robicie? Mogę już wyjść z więzienia?
Czy możesz to zostawić w spokoju?
Czy jak rybka się nie rusza, to trzeba ją obudzić. Mlecyk. Gdzie było to w epoce lodowcowej, nie?
No shit.
Czy to pierwszy mlecyk?
Bo ostatni.
To był ostatni.
<laughs> Ostatni w sezonie. Gość jest zahipnotyzowany.
Do drugiego roku życia nie można pokazywać dzieciom żadnych ekranów, bo źle wpływa na wzrok.
On chyba wszystko bardzo dobrze widzi.
Teraz. No tak nie pokażę się. Wstyd. Nie pokażę, jak wygląda. Misiu.
Z babuszka.
Babuszka. Ciężka?
Nie.
Dobra, to trzymaj jeszcze trochę wyżej. Czuję, jakby na mnie choinka leżała. Dobra, poczekaj.
Leciutka.
No, postaw.
I plecy.
Dobra.
Co to?
Myślałem, że coś mi spada na głowę. To kolekcja, oczywiście to dla ciebie, od pana Mikołaja.
Nie, to jest moje dla ciebie.
<laughs> Ale kolekcję mamy z zeszłego roku, więc będzie taka cozy. Takie drewienko czerwone, czyli taki klasyczek lekki.
Nie, no słodkie są jeszcze, nie tylko drewienko.
Słodkie są, no pewnie. Nie tylko drewienko, ale są takich, wiesz,
Na przykład jeż na łyżwach.
bardzo fajnych kolorkach, nie? Do tego cynamon. Ale jeździ. Ej, pachnie dalej.
O, to też słodkie, to twojej mamy dostaliśmy.
Tak. O. O shit, chyba wiemy, komu to założyć.
Uwaga, kamerzysta, you ready? Łapa i nagroda. Kawa, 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 kawa. Pokaż się, proszę. A, demolka. Dobra, dobra, ale oddaj. Nie, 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 to na głowę. Hej! Krupek!
<laughs> Wszystko, co uderza, można uderzać i gra, to jest
Topka.
słodki. Co tutaj dostaliśmy?
Paczuszkę od dziewczyn z Newbie.
O Boże, jaka słodka wiewióra. <laughs> Jak wiewióra, to kawa od razu.
Kawa. Co to jest? Nie, kawa w ogóle.
O, i tutaj jeszcze.
Musi być żywa wiewióra. Bo 13 mamy event z Kruchciusiem.
Czyli w przyszłym tygodniu jedziemy sobie na jakiś event właśnie z Newbie i przysłali jakąś pakę do tego eventu chyba, nie?
A jakie słodkie, patrz jak ładnie zapakowane.
O shit.
Normalnie Mikołaj.
O ja, jakie słodkie.
Kawusiu. Ty przegląd, czy jest bezpieczne, czy to są bezpieczne paczki? Safe, można otwierać?
Nadzór jest?
Ale bez numerków nie ma.
Shit.
W sensie, nie, jak jeżeli to kalendarz adwentowy, to nie ma numerków, także chyba nie.
To co to jest w takim razie?
Jakie śliczne, nie?
Co tam? Co? Są tam jakieś prezenciki? No i w ogóle jakie cute.
O Bozu! O Bozu!
To są pierniczki?
No! Jakiego...
<laughs>
To chyba najładniejszy prezent, jaki dostaliśmy w tym roku. Jak na razie.
No.
Dobra, to jeszcze jedno okienko.
Dobra, dawaj jeszcze jedno.
Które?
Dawaj bobra.
Gdzie jest bubr?
Po lewej stronie u samej góry.
Buber.
O Boże! Słodki. Chłopie, co ty robisz?
To.
Co ty mi tu klikosz?
Tak, to są twoje prezenty. Wiemy, wiemy. Niestety musimy rozwalić ten piękny pakunek.
Kawusiu, czy ty myślisz, że z tego wyskoczy jakaś wiewióra, żebyś mogła ją gonić, czy o co chodzi? Patrz na widownię naszą. Och, ja jestem słaba w paczki chyba.
Porządnie zapakowane. O proszę. A teraz rzecz pewnie dla małego.
O Boże, o Boże! Proszę bardzo. Sweterek.
O Boże, i grzyby oczywiście.
O, jakie słodkie, śliczne. O Boże, patrzcie na to.
Cute. <laughs>
Chłopie, ale masz rajstopy piękne.
Jak pomocnik Mikołaja.
Sama bym takie chciała leginsy. <laughs> Bardzo ładne.
Bardzo ładne. Chyba jemu też się podobają.
Bardzo ładne, dziękujemy.
A ty co tam masz?
Jakie suche. W takim wydaniu jeszcze mnie nie widziałeś. Ja siebie chyba też nie.
<laughs> Stwierdziliśmy, że wyjdziemy gdzieś sobie z domu i padło dzisiaj na jarmark świąteczny w Krakowie. Idziemy go sprawdzić, bo jest podobno przepiękny. Znaczy podobno. No ja biegłem obok niego ostatnio i właśnie zobaczyłem, że jest naprawdę śliczny w tym roku, więc się nie możemy doczekać.
Ale gdzieś też pisali, że
Jest jeden najpiękniejszy w Europie, nie? Chyba coś takiego.
tak, krakowski jarmark. W zeszłym roku byliśmy i przemokły mi buty, więc nie wspominam go jako najpiękniejszy.
Tak. I było mega drogo, ale podobno teraz też jest.
Teraz też jest.
Ale jak co roku zresztą.
Ale jeszcze byliśmy wcześniej w galerii, na zakupach.
Tak. I urwaliśmy się od tego małego brzdąca, więc idziemy oczywiście zjeść na jakiegoś oscypka. Może coś innego będzie ciekawego, albo jakąś fajdę ze smalcem, bo ty lubisz. Ja akurat nie, ale Ola może.
I grzane winko.
Nice!
Kolejka do grzanego wina jest duża.
Ole to bardzo zmartwiło.
Co teraz zrobimy? To brzmi co najmniej, jakbym była alkoholikiem. Iwan, jestem głodna. Głodna, głodna jestem.
Dobra, udało nam się dopchać do serków. Serek taki 9 zł, taki 8 zł, więc nie jest najgorzej.
Z boczkiem.
Stwierdziliśmy, że
No nie wiem, za serek 8 zł.
no ale no w Zakopanem.
Znaczy jarmark, znaczy...
No właśnie, dobra, to nie 80 jak za karkówkę, nie?
Albo 30, nie, ile jest za pierogi ruskie? 8 pierogów, chyba 40 parę złotych.
Coś takiego, no. Do grzańca jest taka kolejka, że stwierdziliśmy, że nie stoimy.
Do każdego alkoholu jest kolejka, ale taką pajdę ze smalcem, ojejo, i tak wyglądała.
No tutaj to jest nieźle.
Ale też była kolejka. Zjedliśmy tylko serek. Nie wypiliśmy wina grzanego.
Nie no, były takie kolejki, że to jest po prostu skandal.
Kurde. Julia wypiła i się polała winem. Czy da się dobrać wino grzane?
Na pewno się da, wszystko się da dobrać.
Let me know in the comments down below.
Let me know in comment, please.
A ten co?
A pan, przepraszam, co sobie odśnieża i samochód zostawił na środku?
Nie, śmieci jakieś tam wyrzucał.
A nie.
O, proszę pana.
Ej, normalnie sobie zablokował miejsce parkingowe na strefie. Co jest grane?
Gdzie?
Tam!
Proszę nagrać rejestrację.
Większość osób było właśnie anglojęzycznych.
Z zagranicy.
Z zagranicy. <laughs>
Z zagranicy przyjechali do nas. Bardzo dużo wody i w tym roku też mi przemokły buty.
Mi też. Więc to
No.
W sensie jest ciapa.
Ciapa jest straszna.
straszna ciapa.
Golonka, kiełbaska, no pięknie wyglądały. Ojojoj, jak pięknie.
Wszystko wyglądało pięknie, wszystko pachniało pięknie, ale piękne też miało ceny.
Pajda ze smalcem, z ogóreczkiem, no pięknie wyglądała, ale pajda ze smalcem 20 zł, taka kromka, no duża kromka, no ale 20 zł.
<laughs> No duża kromka.
Jesus. No i dodatek tam możesz sobie wziąć jako dodatek kiełbaskę, mięsko, boczek, każdy dodatek 12 zł.
Chudzik.
I ogórek, czyli tam nie wiem, 4 te albo 4 plasterki, albo 5, nie wiem, no i jeden ogórek kiszony, 10 zł.
No, no.
No mówiłam ci, że bardzo się opłaca kupić swój słój
Normalnie kupujecie wtedy sobie pajdę z smalcem, idziecie do Żabki, kupujecie słoik. Możecie nawet zhandlować te ogórki.
i zarobić.
<laughs> Jeszcze zarobicie na tym wyjściu.
Zarobicie na jarmarku. Dlatego jedziemy teraz na kiełbę z Nyski.
Kolejne kultowe miejsce na mapie Krakowa. Co prawda nie świąteczne, ale dawno nie jedliśmy.
Tak.
W sumie to była taka nasz rytuał ciążowy.
Ciążowe. Do łóżka mi przywoziłeś kiełbę z Nyski.
Tak. <laughs>
Ojojoj, pyszne, ale strasznie się w nocy chciało pić mi potem zawsze.
A, warto było.
Ale tam orężatka do tego pyszna.
Oj tak, oj tak.
A fajna jest historia kiełby z Nyski, bo moja mama i chyba twoi rodzice też jeździli na kiełbę z Nyski, nie?
Chyba wszyscy jeździli, wszyscy z Krakowa i z okolic jeździli na Kiełbę z Nyski. Więc właśnie pan...
Uważaj, pan Żul.
Oj.
Aj, aj, ale wieje, ale wieje.
O, dzień dobry.
O, siema.
Ale wieje, oj, oj.
Dzień dobry, serwus. No i to jest krakowski, elegancki pan.
Krakowska kultura.
Kraków to jest pełna kulturka.
Każdy jest naszym bratem i siostrą.
<laughs> Po alkoholu każdy się kocha. Pan pomachał, uśmiechnął się, ukłonił. Dobrze, że się nie wywalił.
To było blisko.
Tam poszedł Iwan po kiełbę, a Nyska wygląda tak. To nie wie.
Taki niebieski ogórek, autko. I tam jest dwóch panów, którzy sobie smażą kiełbaski.
Dojechaliśmy już do domu i Boże, jak to pięknie wszystko wygląda. To jest najlepsza kolacja ever. Niestety mały aligator nam się obudził i Ola teraz właśnie go usypia, a ja rozkładam naszą kolację. Ale teraz sobie właśnie uświadomiłem, że popełniłem straszny, karygodny błąd. Nie wziąłem nam orężatki.
Już wcześniej to ustaliliśmy.
No, ale nie powiedzieliśmy tego. Niestety.
Nawet Coca-Coli nie mamy. Nic gazowanego.
Wodę na szczęście mamy.
Fu. No, kiełbasy, woda.
A ty co, przepraszam, tam robisz?
No tak, dawaj kiełbachę.
A tam co za nohal, przepraszam.
Niuch, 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 niuch.
Tutaj oczywiście mało, to jeszcze bułeczka wiedzie.
Deser.
Powidło śliwkowe. O, nasza piękna herbatka zimowa. Z goździkami i żurawinką.
Jakby to moja mama widziała.
Co?
Kanapka na stole bez talerza. Siatka rozwalona. Okruchy na stole.
Wszystkie mamy jakby to widziały.
Jezus Maria.
No, za niedługo ty też będziesz po prostu gonić za czymś takim.
Znaczy no ja tak mogę, on nie.
<laughs> I wtedy będzie najgorsze przysłowie naszych rodziców, co wolno wojewodzie.
Mi tak nie mówili.
Nie?
Mi mówili, żeby dzieci, żeby głosu nie mają.
O, to jest drugie najgorsze.
I nogi ze stołu, bo zawsze siedziałyśmy na kanapie z Julką i miałyśmy nogi wywalone na stoliki kawowe.
I jeszcze kończąc temat właśnie jarmarku, co myślisz o nim? Ładny był, nie?
Ładny, ale znaczy jak widziałam zdjęcia z góry, z lotu ptaka, no to był mega ładny, no a tak z dołu, no to głównie widzisz mijających cię ludzi.
No, ale nie, całkiem, całkiem ładnie to wyglądało. Te wszystkie iluminacje. O, choinka była bardzo ładna pod Mariackim.
Spoko.
Była taka w tamtym roku?
Mhm.
Serio? Nie przypominam sobie, ale to naprawdę nie, jako powiedzmy szata graficzna było całkiem
Co roku jest duża ładna choinka pod Mariackim.
okej, całkiem ładnie. No ceny, no tak jak się spodziewaliśmy właśnie. No i kolejki, tak.
No dla turystów głównie chyba, nie?
Też kurczę, dzisiaj piątek wieczór, więc no kolejki, no można się było domyślić, że będą.
Dla mnie taki jarmark byłby idealny, tak jak jest na filmach. Jest mróz, biało, czyściutko, wiesz o co chodzi.
I piątka ludzi przechadzająca się gdzieś tam w tle.
No, jak jest mokro i musisz patrzeć pod nogi, czy nie wdepniesz w kiełbasę, którą komuś spadła, czy coś, no to jest takie mało przyjemne.
No tak, tak. No ale też...
Spoko, ale raz na chwilę.
No raz, żeby się przejść, zobaczyć, nie? Czyli klasycznie. W tamtym roku też byliśmy raz, też nam przemokły buty właśnie tak jak w tym roku i powiedzieliśmy, że o, nam to już wystarczy. No dobra, kończymy dzisiejszego vloga.
Zadałem całą bułkę taką jeszcze jedną.
A przed chwilą mówiła, Jezus Maria, nie mogę, muszę iść spać, bo już pękam.
Pyszne. No bo na deser jest inna szuflada.
No ja wiem. No więc dajcie znać, co myślicie o tym vlogu.
Czy byliście na jarmarku w swoich miastach rodzinnych albo gdzie mieszkacie?
O, też możecie napisać, gdzie jest ładny w Polsce. Wiem, że na pewno Wrocław jest ładny, więc dajcie znać.
I czy wasza golonka też kosztuje 40 zł?
A karczek 80. Więc widzimy się w kolejnym vlogu. Pa!